O kurwa! <laughs> Ty, mi się to podobało jeszcze raz.
Fajnie.
Ooh, there's a power in your soul. Ooh, and I wanted you to know. Only you can help that magic to unfold. So be truly yourself, it is not that you behold you. Ooh, there's a power in your soul.
Halo, wiesz gdzie jedziemy?
Do jaskini.
No, bo tam jest cieplej niż tutaj, nie? Wiesz ile rano termometr pokazywał? Minus 14. Ale wiesz co mnie martwi? Że tam ma być rzeka i my mamy iść po tej rzece. Mamy wodery. Pytanie, czy to nie będzie zamarznięte w połowie.
Będziemy się ślizgać.
Proste, nie?
No.
Dobranoc wszystkim, widzimy się na miejscu.
Wstawaj, dojechaliśmy. Olek, wstawaj, dojeżdżamy. Wstajesz? Żartuję, jeszcze mamy godzinę. <laughs> Stanie się coś, czy nie?
Jak we czwórkę zjadą, to będą w krzakach, stary.
W krzakach?
Tak.
Już samochodu nie rozbili.
I tutaj, tu!
No to co? Dawaj, przesuń się dalej. Lepiej byłoby kręcić, jak się rozbierasz, nie? Ale trudno. Mierni? Żeby pójść na wyprawę, to trzeba zebrać najpierw drużynę. Rafał, ty robisz za krasnoluda, pamiętaj. A ty za kogo robisz?
Ja.
Za tą ładną.
Ja rozbichę jakiegoś rysuję jestem. No.
Takie, nie ma dużo gipsu.
Jakieś napisy po elficku pierdolne, zakaz wjazdu las. Nie rozumiem.
Lewo. Dawaj, no. Idziecie w stronę światła.
Dobra, no to jak się ich pozbyliśmy, to do hotelu.
No dawaj.
Nie no dobra, taki żarcik.
Pa, pa!
Jak popatrzycie tutaj na tą skałkę, to są takie długie kryształy gipsu. To są tak zwane gipsy szablaste.
O, tutaj.
Jak się je popatrzy, to one są pochylone wszystkie w jedną stronę, nie? W stronę tam, gdzie przyszliśmy.
Tak, takie ukowane. No, tak.
Bo to jest związane z tym, że jak te gipsy rosły w tej słonej wodzie, to jak był prąd, który przynosił tą solankę, to one rosły pod prąd, no bo tam było jak gdyby największe stężenie tego siarczanu wapnia, z którego one krystalizowały.
To nie.
I tutaj można na przykład odczytać takie ułożenia tych kryształów, na przykład prądy morskie, które jak się kształtowały, nie? W tym morzu. I takie gipsy mają w tym rejonie nawet po 2-2,5 metra długości takie kryształy są No.
O te, tak? Te takie, te
To może ja pierwsza spróbuję.
My tam wchodzimy! Możemy tam wejść? A, to nie, Wiktoria, to nie.
Możesz iść, Wika, jak chcesz, to możesz iść zobaczyć i później.
Ja też mogę.
A kojarzycie taki biały gips, nie? Jak się ktoś złamie.
No. To jest to.
To ten biały gips się robi właśnie z tego. To się mieli, wypala się w specjalnym piecu i potem to się zamienia na proszek. Jak ten proszek zmieszasz z wodą, to masz na przykład gips na rękę.
Papkę. A, bo ten...
Można iść albo tędy, albo tędy.
To ja idę tamtędy.
Dobra.
Jak było? Wziąłeś trochę gipsu, czy nie?
Nie.
Nie wzięliście nic?
Wzięliśmy. Daj mi wszystko. Daj mi to. To jest gips. Nie wiem, co to jest.
No.
O, ja taki znalazłam ładny.
No.
Leżał na ziemi, wyobraź sobie. Takie piękne coś leżało na ziemi. O, tutaj tak się błyszczy.
No błyszczy się faktycznie.
I taki mały. Jeszcze ja takiego ładnego wykopałam.
Takie duże były, a ty taki mały wziąłeś?
No bo... Ale to jest to samo. To i to to jest to samo, więc możemy wywalić.
Chcesz kamerkę do zrobienia siku?
Nie.
To się nagrało, że mnie całujesz. Czy nagrało się dzisiaj, że loda robisz, więc...
Wika, co to była za jaskinia?
Fajna.
A z czym ona była?
Z gipsem.
Z gipsem, no. Ja myślałem, że gips to jest biały i się go na rękę zakłada, a tu proszę bardzo, nie?
No, bo podobno z takiego gipsu się po prostu go się kruszy, to się łączy go z wodą, no i wtedy po prostu powstaje taki gipsek na rękę lub na nogę.
A, okej. No i fajnie, nie? To jest fura Explore 4x4 i jest z nami Ernie. No, wygląda jak wygląda, trudno, ale to naprawdę fajny gość. Na szczęście ma Ole, ale Ole pokażemy wam później, która ociepla jego wizerunek. No i musiałem zastopować, bo Ernie dużo gada.
Rzeźko, rzeźko!
Teraz bez woderów, tylko się brudzimy.
Dobrze, okej.
No.
Bardzo się pobrudzimy?
No.
Tak, to bo to siarka, tak?
Podobno tak, no. Ja idę tak. Skarpetki są. Nie widać, czekaj. Skarpetki są z Biedrony.
Będziemy się tam czołgać, czy co?
Nie wiem.
Okej.
Ciemno, ciemno,
Przestań, przecież ładne słońce świeci, zobacz, pogoda taka.
ale zimno jest. Śnieżek pada.
Co?
Cóż za zimowa przygoda.
I na dupce. Jest tam miejsce? O kurwa! <laughs> No. O, poświeć, poświeć, bo nie mam światełka. O, dziękuję. Gdzie mam tam coś wziąć?
Cześć.
O kurwa, prawie się wyprostowałem. Gdzie ta siarka?
O, tam już się upominałem.
O, fuck, ale mało. Myślałem, że będą w butelkach już będzie, nie?
Zgaście światełka!
Przepraszam.
Zobaczcie sobie.
Na różowo.
O.
No.
Mama, mama, weź mnie.
Dobra. Chłopaki, zaczekajcie!
Tata, mama.
Hej, Antek, Tymon!
Tata, daj mamie. Daj mamie, daj mamie.
Co mam?
Poczekajcie!
No jak to? No to trzeba podpalić. Dzieciaki muszą podpalić. Które się podnie?
Dzieciaki. Oto, to zielone. Oto. Znaczy to takie żółto-zielone.
Palimy, dawaj go.
No.
To nie świeć teraz.
Już.
O!
To nie świeć.
O!
O, faktycznie, pali się.
Gdzie?
Pali się?
No tam, o, od dołu.
W każdym razie śmierdzi.
No.
Dobra, jest, widzicie, no.
Z gniłym jajem?
Ognisko mamy.
<coughs> Dobra.
I tutaj się...
Tak, jeszcze pali się na kamieniu coś się, ale to nie.
Tutaj...
Dobra.
O, co to jest? Co to się takiego zrobi?
Potem ciężko będzie Można najwyżej to zapalić na górze, jak ktoś wyniesie sobie trochę.
Ciężko się tu siedzi, nie?
Dobra, czyli trzeba to wziąć będzie, jakby to.
No, ale się pali siarka, jak to siarka.
Tak.
Mhm.
Siarka jak to siarka?
O, teraz to.
O.
Ale żeby było śmieszniej, to te skały, co tu jesteśmy, to one kiedyś były takimi samymi gipsami, które były w Skorocicach.
Tam masz jeszcze taki zielony, duży zielony chyba.
To tam, tak?
Tak, bo gips to jest siarczan wapnia, czyli zawiera siarkę.
Czy żółty, nie.
I są takie szczepy bakterii, które potrafią jak gdyby zjeść ten gips i zostawią tylko jako produkt uboczny tej swojej działalności siarkę właśnie.
Siarkę.
Kupa.
O, proszę.
Dokładnie, taką kupę, bo one, żeby się nie zatruć tą siarką.
Jak alkohol.
Czy siarka jest pochodzenia tak naprawdę ta, co jest coś zwierzęcego, można powiedzieć?
Takiego biologicznego, no.
To nieźle.
I to kiedyś były właśnie te gipsy, te bakterie przerobiły te gipsy na siarkę i wapień, nie?
Wujeka to też jest gips.
Ja to myślałem, że siarka to się bierze z zapałek, nie?
Wujeka to jest gips.
Albo z wulkanu.
Wujeka to jest gips. To jest gips?
A którą drogą wychodzimy?
To samo.
Tą samą. <laughs>
Ale przyświecę ci siarką.
Siarką.
Na co?
<coughs> Rafał,
Zresztą jak chłopaki tak walniesz mocno, Olo, w tą skałę tutaj, żeby ukruszyć jej ruch i powąchasz, to śmierdzi taką ropą.
Tak?
No.
Nieźle.
czyli zaraz będą nas Stany atakowały.
Prawie tak, no Trump nas najedzie i kurwa wprowadzi demokrację.
Może wujek ten?
Ale w zamian za ropę.
Ja mam, nie, mnie ręka boli, wiesz, ja już się zestarzałem, nie ma szans, żebym to rozwalił.
Gdzie tam idziecie?
Już można sprawdzać.
Doskonałe miejsce.
Trzeba.
No to tam jest jakiś pan!
Kto jest?
Pan jakiś!
O!
Ja no żartowałem!
No wiesz, można spotkać jakiegoś innego gołego.
Tata!
Prawie wszystko. Ta woda wchodzi w te szczeliny, bo
Tata!
Mega fajnie!
A możesz mi włączyć nagrywanie, żebym poszła jeszcze raz?
ta woda jest kurowata. Wymywa, rozpuszcza tą siarkę.
Sama nie idź.
No ale pójdę jeszcze na przykład z Olkiem.
Co
Olek, pójdziesz ze mną?
tu jest to tak
A, to się cały czas nagrywało.
Serio?
tak, jest do zbiornika, ta woda się ochładza, siarka krystalizuje i nie?
No.
Czystą.
I tego
Trochę tej ropy i taki tam.
Wujeka do tamtej możemy też iść?
O, a ten coś tam?
Ty, no tak jak się srebro u nas jest efektem ubocznym, a
Gdzie tam prosto? Tam?
Jakby tam do tej drugiej, co tam?
jesteśmy kurwa jeden z krajów, gdzie produkuje się go
Nie, tam nic nie ma, nie
A.
najwięcej.
będziemy tam włazić.
Tak jest. Ernest, nie bój się, chodź.
Może mogę ci ognisko zrobić, Tak?
No ja
Ja mam drewno.
To my prowadzimy.
Tak.
Patrz, o.
Mama, mogę iść z Olkiem do tamtej jaskini?
Możesz, tylko masz.
Okej.
Ale wiecie, normalne światło.
Trzymaj. Trzymaj.
Nie młotkiem, ręką.
Ojeju.
Wszyscy
Romantyczne.
opuścili lokal. Rafał, co jest zakazane?
Rozpalanie ogniska w lesie.
Aha, okej.
5000 złotych. Ale my mamy pozwolenie, bo to wszystko jest do celów naukowych.
No dobra.
A, no to zmienia całkiem sytuację.
A to chodzi o tą siarę chyba, tak?
Tak, tak, więc...
Bo teraz będziemy trafiać siarkę, żeby później nie na zapałki.
No właśnie, no dlatego...
A to nie tak, że rozpuszczamy ją i do wina, i do wina?
Też może być, nie? Mango ketchup. Kiełba.
Musiała mieć ta siarka trochę ceny, skoro nie, tak tutaj fedrowali w takich, ja w takich warunkach, nie?
No, pewnie.
Którą godzinę?
Dobrze.
Gdzie?
Kiełbasa z ogniska w takich warunkach to nie ma opcji, żeby nie smakowała. To złoży jeden patyk?
Jak tam żona? Podjedzone?
Mhm. Głodna bardzo, nie bardzo.
A jest jeszcze kiełbasa, czy nie ma?
Masz tam, całe opakowanie jeszcze jest, zobacz.
Czy to nie jest kiełbasa, ale wezmę.
Wziąłam to i to.
Wika, ja ci powiem, tacy z nas wyprawowcy, nie?
Co?
Trochę śniegu spadło, minus 14 na dworzu i już śpią w hotelu, nie? Już balet w hotelowy.
Co?
Namiot czy hotel?
Namiot.
To i to jest fajne.
No oczywiście, że namiot.
No to, a po pierwsze też jesteśmy dżemojadami, a więc oczywiście, że powinniśmy woleć namiot.
Tak.
A ty co wolisz?
Namiot. Oczywiście, że wolę namiot. Tylko powiedziała, że wolałaby w namiocie, bo to zmarzła.
Ale jak była w namiocie, było za gorąco.
No.
No ci powiem, trochę mało chyba tego śniadania na tyle ludzi. Proszę, tu jest domek do wygrania dla ciebie, jakbyś tam chciał to. Czemu jesteś smutna?
Nie jestem.
Nie jesteś? Nie jesteś? Nie? Co będziemy robić? Łapać gołębie w parku?
Nie wiem, ale wiem, że widziałam tam brązowego gołębia.
Jak to brązowego?
Brązowego.
Zardzewiał.
Nie.
<laughs>
Jeżeli Państwo zrezygnują ze zejścia na tą trasę, bo nie ma możliwości, żeby dziecko w tym wieku na tą trasę poszło, to biuro zwróci Państwu bilet. Ewentualnie możecie sobie inną trasę, no ale to wtedy musicie Państwo na Kampi podejść, bo nie wiemy, na którą godzinę będą dostępne bilety, na którą trasę nas możecie sobie.
Dobra, a gdzie to trzeba iść?
Na Kampi, w linii prostej kilometr.
Dobra.
Kampi 15.
No ale to rezygnujemy całą rodziną, bo ja też nie wiem, bo może to idźmy w takim razie całą rodziną na ten bo to wiesz, to jest...
I tu jest taka sprawa, że Państwo nie będziecie wyjeżdżać tym szybem, tylko właśnie szybem Kampi. Więc jeżeli macie auto, Pani ma na przykład prawo jazdy, Pani chce zostać z dziewczynką, to łatwiej by chyba było auto sobie przestawić tam, tamten szyb, bo tam wyjedziecie.
To my jedziemy z Wiką tam. Spadajcie.
To jest...
Dawaj, jedziemy tam, musimy podjechać.
A to daleko?
Kilometr, to podjedziemy autem, co?
A ile to kilometrów?
To jest 1000 metrów.
A ile to tysiące metrów?
To jest 10 tysięcy centymetrów.
A jest 10 metrów.
Także kilometr brzmi lepiej, nie?
A minut to ile to jest?
Nie, chwila tylko.
Czyli jedna minuta czy co?
Dobra, przestań gadać.
Masz 7 minut.
O, Wika, wiesz co to jest? Nie, tam, patrz, prosto. Widzisz?
Czekaj, bo mnie razi, nie wiem.
Pewnie się dowiemy tu w kopalni, co to jest, nie? Ale kto to przyniósł tutaj, powiedzmy?
Co?
Kto to przyniósł tutaj takie duże?
Pewnie jakiś... W ogóle to jest przypięte do takiego metalu.
No.
Nie wiem, pewnie ktoś taki trzymał taki wielki dźwig. Ja się trochę boję.
Nie bój się, nie.
Ale może kiedyś słyszeliśmy w jakiejś rozmówce tego.
Akurat ja to nie wierzę, że ty się cokolwiek czegokolwiek boi.
No nie.
Ja to się boję mamy, ale ty nawet się mamy nie.
No nie.
No.
Ani ciebie się nie boję.
Nie, ej, nie.
Ej!
Nie masz się...
Ruszam, ruszam.
Fajnie. Potem jeszcze to jakieś takie.
Co to jest?
Pociąg jedzie. Pociąg jedzie.
To co tu jest, czego nigdzie nie ma?
Tory w kościele.
Tory w kościele. Dobra, idziemy?
Jesteśmy gotowi, tylko musimy jeszcze to zabrać.
Dobra, chodź. A Wika zjeżdża? Szybkie to nie było, co? Chodź, podobno mama tutaj jest.
Ale gdzie?
Co widziałeś fajnego po drodze? Jest co było coś? Boisko fajne.
Najlepsze.
Ale zjeżdżalnia kiepska.
No.
Wolne.
Nie, no ale fajne było na przykład te takie wąskie korytarze, którymi szliśmy. I te schody takie, wiesz, ten szybik taki, z którym schodziliśmy, taki wąziutki.
A, to. Wiem, ja myślałem, że chodzi o to tutaj.
To jest dom pod ziemią.
Tutaj to byśmy...
A oni poszli windą, wiesz? Nasi.
Idziemy do kawy.
A teraz ze strona kanapeczka.
I śnieg dopadał.
Skąd się wzięła nazwa rosół? To jest takie trochę trudne, trochę łatwe. Rozsalanie mięsa.
Masz połączenie z bazą?
Tak. Baza, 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 ja słyszę.
Daleko jeszcze?
W połowie jesteśmy.
Wika, daleko jeszcze?
Tak. Jeszcze pół.
Witka, podoba ci się tu?
Ten piesek mi się nie podobał.
No, ale zobacz, jaki ładny.
Tam jest czaszka pod stopami Jezusa.
No. A zobacz, jaka ładna płytka.
No.
Że to nie jest płytka, wiesz?
Co? No taki stół.
Normalnie, no. Jak się pani podoba?
Mówi, że to jego zero. Przyszłam tu, nie wiem.
Panie Rafale, pan jako geolog, jak się panu podoba?
Bardzo, bardzo. Robi wrażenie.
A przedstawienie?
Przedstawienie było bardzo fajne, żeby nie powiedzieć zajebiste.
A o co chodziło?
Światło i cień.
Tak? To nam nie weszło. My jesteśmy prymitywni, nie?
Bo on był na tej normalnej trasie i takiej, nie?
No.
A to mówi, że nie robi takiego wrażenia.
No tam, no tak, no nie robi, no nie.
W Bochni? Nie.
No
Nie?
Nie.
tutaj najwięcej.
Czyli do Bochni na trasę geologiczną, a tutaj na trasę tą.
No.
Ale wiesz co, z tego, co Justyna mówiła w samochodzie, to wasza trasa geologiczna w zasadzie to się tak pokryła w 90% z tym, co my.
No nie, bo wy nie jesteście tymi, co.
Nie, my się na końcu spotkaliśmy.
Niemożliwe. No.
Ale wcześniej to, co mówiłaś, co widzieliście, to my widzieliśmy to samo.
Kawałeczek.
Potem szliśmy takimi dziurami jakimiś.
Tak.
Czy my też jakimiś dziurami takimi szliśmy?
Ale my mieliśmy takie, no...
To robią na spokojnie.
Bo my normalnie, oni nas
Szyby.
A wy mieliście chodniczek?
zawieźli pociągiem na połowę, potem szliśmy na sam koniec.
Mieliście.
Tam, gdzie wy schodziliście po tym szybie i stamtąd my wracaliśmy sobie. Czyli de facto trochę odwrotnie, nie?
Ale my szliśmy od poziomu wyżej.
My tam szliśmy do... Tak.
3 poziomy zaliczyliśmy.
Będziecie się kłócić ze mną?
No.
Tak.
Wika, musimy z nimi porozmawiać.
Bo jak on przyjechał pociągiem, to musiał już
Ej, czy Olek wali bączury?
No właśnie to ona wali, tak?
No, kurwa, powiem ci, że...
No, w windzie też zrobię jak...
Kurwa, no śmie.
zagazować.
Tak.
Widziałeś to?
Ale coś wam teraz powiem, słuchajcie.
Że ona jest pięknie, tak? Co pada?
Biały puszeczek.
Biały puszek. Jest pięknie. I po trasie 70 na godzinę. A tymczasem trasa do domu przebiegła naprawdę fajnie, sprawnie i w wesołym towarzystwie, bardzo spokojnie. Rafał podobno pocałował bandę na autostradzie, bo dzwonił do nas, żebyśmy jechali wolniej. Bardzo fajnie, że pojechał z nami Ernie z rodziną. Nie poznaliście Oli, bo nie mieliśmy takiego ujęcia, żeby Olę całą pokazać. To co? Do zobaczenia, do następnego wyjazdu. Już niebawem.